Z biegiem lat na pewno tak się to jakoś zmienia. No, chcieliśmy, żeby dzieci trochę zobaczyły świata. Wiadomo, życie to porównanie, czyli jakiekolwiek widzenie, jak inni mogą być szczęśliwi, jak pracują w różnych krajach jest bardzo ważne, no ale liczyliśmy, że z czasem zaczniemy to jakoś przekazywać, przede wszystkim wiedzę, no bo trudno jest to tam spisać czy powiedzieć, że każdy rok jest kompletnie inny, jest inna pogoda, inne warunki, inne mody w ogóle na wiele rzeczy się bardzo mocno zmieniają. I z biegiem czasu, no tak proponowaliśmy córce i zięciowi, jak już się trochę oczaskali. Na początku byli bardzo entuzjastycznie nastawieni, co nas bardzo cieszyło, ale po roku pracy z nami stwierdzili, że to nie, że to jest za ciężko, ich wyobraźnia po prostu nie obejmowała czegoś takiego, że każdą niedzielę czy każdy dzień trzeba poświęcić jakby temu. A z biegiem czasu zaakceptowaliśmy też ich taką inną filozofię, inne jakby branie pod uwagę, że trzeba promować markę, wypromować tą markę, że nie trzeba iść w kierunku ilości, tylko trzeba iść właśnie w kierunku tutaj, że my takich rzeczy nie jeździliśmy na jakieś spotkania tutaj, wystawy i tak dalej na miejscu, gdzie oni właśnie dzięki temu się tu bardzo mocno rozpromowali i ta sprzedaż im się jakby zmieniła w innym kierunku. No, zaczęliśmy też pod nich dzięki temu sadzić wiele rzeczy i w kierunku takiej sprzedaży bezpośredniej, nie tego, co robiliśmy kiedyś. Gdzie kiedyś bez nich, myślę, w ogóle by nam nie przyszło do głowy, że można tak to w ten sposób robić. No i widzę, że to tak po zięciu córce, że no oni się bardziej cenią, nie? Potrafią jakby tą swoją pracę lepiej wypromować niż my kiedyś. I to bardzo cieszy, że ten prestiż tego zawodu jakoś nie upada, nie jest marginalny, czy nie jest traktowany jako coś zacofanego, tylko właśnie, że można w taki sposób też fajnie i szczęśliwie żyć. Więc myślę, że to no, udało nam się i bardzo się z tego cieszę, że tak to się właśnie fajnie ułożyło. Wnuk jest i jakimś tam następcą w rodzinie, wiadomo. Wiadomo, że dzisiaj tych dzieci jest bardzo mało i to tak jest. Każdy jest praktycznie królem i księciem. <laughs> Ale no fajna rzecz, nie? Wnuk w ogóle wprowadził taki bardzo duży spokój, gdzie kiedyś tylko żyliśmy pracą i tak dalej, a dzisiaj potrafimy to jakby podzielić bardziej rodzinnie i jakby to tak, no dużo szczęścia, nie? Wiadomo, że dziecko jak się śmieje, to nie ma nic lepszego na świecie, nie? A dzięki temu właśnie, no fajnie, że możemy go w takim otoczeniu wychowywać. Młodzież wprowadziła dużo takiego czegoś, że na przykład ja na przykład nie miałem nigdy takiego kontaktu z klientem. Oczywiście miałem, ale miałem z klientem hurtowym, innym, a ta sprzedaż detaliczna wygląda trochę inaczej. Więcej się mówi o smaku, o innych rzeczach. Dwa, przede wszystkim klient dzisiaj docenia, myślę, bardzo te relacje rodzinne, to, że to się robi między sobą, w rodzinie. Jest to jakby ważne i myślę, że to jest ważne, że się tą rodzinę jakoś scala, promuje, żeby ta rodzina nie była taka rozjechana gdzieś tam i nieobecna, A tak jednak ta produkcja wchodzi na to, że wszystko jest jakby w tym kierunku fajnie, fajnie kojarzone. Ważne, żeby wszyscy zrozumieli, że ta lokalność jest bardzo ważna, nie? Przede wszystkim to, jeśli kupujecie od klientów lokalnych, patrzcie na jego ręce, na jego wiedzę, co potrafi powiedzieć o tych rzeczach, o jego fascynacji w ogóle, że się cieszy, że potrafi coś takiego wyprodukować, zrobić. Jakby dbajmy o to, a nie chodźmy tylko po marketach czy gdzieś i kupujmy towar, który nie ma żadnej wiedzy ze strony sprzedawców, którzy by mogli cokolwiek na ten temat powiedzieć. Trzeba to kultywować, żeby to nie zginęło, żeby to się rozwijało. Ważne jest, żeby właśnie popierać swoich, kupować swój towar w danym regionie. Kupujmy od swoich, popierajmy przede wszystkim młodych, bo tych młodych jest coraz mniej. Mało jest ludzi, którzy chce to robić, chce się tym interesować. Wiedza jest po prostu tak duża, że nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak dużo wiedzy potrzeba od chemii, uprawy, biologii, wszystkich rzeczy finansowych, spraw prawnych rzeczy, żeby dzisiaj takie gospodarstwo ogarniać. To nie jest tylko posadzenie sobie jednej jabłonki w sadzie, tylko to jest cała praca, ciągła nauka. Także dbajmy o tych młodych i szanujmy ich na każdym kroku. Popierajcie nasze jabłka.